Bezpieczeństwo przede wszystkim, dlatego przed jedenastoma przejściami dla pieszych pojawią się piktogramy przekreślonego smartfona. Mają one przypominać o zakazie korzystania z telefonów podczas przechodzenia przez jezdnię. Szykujemy nie lada gratkę dla młodych rowerzystów. Przy szkole podstawowej numer trzy powstanie miasteczko ruchu drogowego. Prace trwają, a już na początku września mali bełchatowianie będą mogli tam poznawać znaki drogowe i ćwiczyć bezpieczną jazdę na rowerze. To już ostatni dzwonek, aby skorzystać z dodatkowego upustu przy wykupie mieszkania komunalnego. Najemcy, którzy do końca czerwca złożą wniosek oprócz bonifikaty wynikającej z miejskiego programu, mogą liczyć na kolejne pięć procent rabatu. Warto więc się pospieszyć. Po szczegóły zajrzyjcie na bełchatów kropka p l. Trwa głosowanie na projekty zgłoszone do budżetu obywatelskiego województwa łódzkiego. Wśród nich są także dotyczące Bełchatowa. Warto więc zapoznać się z listą i wesprzeć bełchatowskie inicjatywy. Czas na oddanie głosu jest do trzydziestego czerwca, więc nie ma co zwlekać. Rodzinny festyn, Marsz dla Życia i Rodziny oraz koncert laureatów Santo Subito, a wcześniej msza święta w intencji bełchatowian oraz złożenie kwiatów pod pomnikiem papieża Jana Pawła drugiego. Tak wyglądał tegoroczny Dzień Patrona, który tradycyjnie obchodziliśmy w minioną niedzielę. A już jutro wspólnie powitamy lato. W sobotę dwudziestego pierwszego czerwca zapraszamy do Parku Olszewskich na wyjątkowe wydarzenie, czyli Wianki nad Rakówką. Zapowiada się niezwykle muzyczna i widowiskowa impreza. Będzie występ kapeli ludowej, potańcówka i pokaz świetlny. Początek imprezy o godzinie osiemnastej. A na koniec przypominamy, że już za tydzień będziemy się bawić na Dniach Bełchatowa. Wystąpią bełchatowskie przedszkolaki, lokalni artyści, a także gwiazdy dużego formatu. Tede, Wilki i Łobuzy. Będą też różnorodne stoiska, wesołe miasteczko i oczywiście strefa gastronomiczna. Będą to dwa dni wypełnione muzyką i dobrą zabawą. Do zobaczenia.